Ciocia pokaże, chodź. Zobacz.
I wiesz co, musisz tak, tak.
Czekaj.
To dużo mąki.
Czekaj, bo masz mąkę na paluszkach i nic.
Dużo mąki jest. Jest dużo mąki. Jest jedno.
No.
Nie też.
No.
Ja też.
Pięknie. Ona chyba jak zobaczy zdjęcie, to się uśmiecha.
Ja zrobiłam!
<laughs> Zrobiłaś zdjęcie, ślicznie.
Zobacz, dotknij. Dotknij.
No.
Taki makaron fajny.
Taki makaron, nie?
Makaron.
A to jest?
Ja to zrobiłam.
Coś tak. Bo e, niektórzy mają, nie wiem, uczulenie na laktozę, na, na jakiś inny gluten i wiadomo, że y, jedno dziecko, nie, nie możemy zabronić jednemu dziecku bawić się czymś. Musimy w ogóle wszystko wyeliminować wtedy em, dla całej grupy, żeby jedno dziecko nie czuło się smutne, że ono czegoś nie może. Tutaj każdy może wszystko, e, a jeżeli po prostu jest jakieś uczulenie, to wtedy po prostu nie, em, tego produktu nie używamy. Świetnie.
Ja rozmawiać.
Możemy się bawić? Jak chcemy. Możemy wziąć foremki, możemy wziąć talerzyki, miseczki, wszystko co chcesz możesz wziąć, to co jest na folii tutaj.
Nie to.
Tamto, to pogadaj z Kasjanem, bo zobacz, że Kasjan już wszystko sprząta.
Kasjanek, poddawaj dzieciom miseczki.
E... Dobrze. Hmm?
Skakałem tak.
Uważaj.
Dobry. Jeszcze jedno. Wirusy? Jeszcze jedno. Wirusy czy co?
Hmm?
Masz? Takie wirusy?
Kasia teraz do mnie. Super. I teraz ja do ciebie. Teraz ty do mnie.
Co tam, Wituniu?
<laughs>
Wszystko dobrze?